Dzisiaj naszym gościem jest pan profesor Lucjan Wyrwicz, kierownik Kliniki Onkologii i Radioterapii Narodowego Instytutu Onkologii, Państwowego Instytutu Badawczego, oddział na ulicy Wawelskiej. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, pani redaktor.
Panie profesorze, jakie najnowsze doniesienia dotyczące diagnostyki, leczenia raka jelita grubego pojawiły się na ostatnim kongresie ASCO GI?
Kongres ASCO GI jest jednym z najważniejszych kongresów w roku, takich punktów kontrolnych co nowego w ogóle w onkologii nowotworów przewodu pokarmowego. W tym roku trudniej było uczestniczyć, bo kongres miał charakter wirtualny, no ale kilka takich zdań dużych wybrzmiało. Po pierwsze to, że diagnostyka molekularna i klasyfikacje molekularne nowotworów stają się coraz bardziej ważne. Amerykanie zwłaszcza próbują zrozumieć, dlaczego ten sam nowotwór różnie się leczy. Tłumaczą to wieloma odrębnościami, że ktoś ma inne pochodzenie rasowe, inny poziom dochodu, z tego powodu inne ubezpieczenie, czy inną taką zgodność z terapią, tak zwany compliance, i dlatego zgłasza się do programów badań kontrolnych czy do samego leczenia. I rzeczywiście tych różnic wszędzie Amerykanie upatrują. I stąd klasyfikacje molekularne mają być tym zrównaniem różnic, no bo jeśli różne grupy etniczne będą miały inny podtyp raka jelita grubego, to wytłumaczy nam to, że to nie system jest zły, tylko nowotwór różny. A z tym takim przygotowaniem do tych mniejszości wypartych, to już od lat przewijają się doniesienia. Mamy szereg doniesień o ograniczonej dostępności programów badań przesiewowych, ale nie tylko w COVID-zie, w tej erze teraz, tylko także wśród mniejszości etnicznych. I wiemy o tym, że te mniejszości po prostu się rzadziej zgłaszają. I dlatego w miesiącu świadomości raka jelita grubego mówmy, że jest to nowotwór, w którym można ograniczyć stopień zaawansowania przez zgłaszanie się do programu badań przesiewowych. A z racji tego, że kolonoskopia usuwa już stany przednowotworowe, to w zasadzie możemy też zmniejszyć ryzyko zachorowań. Może nie w tym roku, a w zeszłym roku na ASCO GI pokazano coś niesamowitego w zakresie organizacji służby zdrowia. To był taki pakiet, dosłownie pokazany w formie walizeczki, skrzyneczki, czy tam jakiegoś kartonu, który służył do tego, żeby w jednym z miast Stanów Zjednoczonych chory mógł zgłosić się do badania przesiewowego, czyli to był pakiet pełen przygotowawczy do screeningu. Miarka, woda, środek przeczyszczający, instrukcja, I kartka z numerem telefonu, opisane przygotowanie, opisane badanie. Dlaczego to było takie niesamowite? Ponieważ ten pakiet był przeznaczony dla osób bezdomnych. Dlatego zawierał wszystko, żeby ta osoba mogła poddać się badaniu. Czyli opieka skoordynowana, coś o czym teraz mówimy w Polsce. No, opieka skoordynowana, jeśli udostępniamy ubezpieczenie podstawowe pacjentom bezdomnym, no to wykryjmy u nich wcześniej nowotwór, bo będziemy społecznie za niego mniej płacić. Coś po prostu niesamowitego, na co wpadł taki kapitalistyczny kraj, jakim są Stany Zjednoczone. Mówię kapitalistyczny, no bo mamy tam dominację ubezpieczeń prywatnych, współpłacenia, czyli rzeczy, w których nie pacjent stanowi o sobie. Tak więc badania przesiewowe powinny być zwłaszcza skierowane do takich osób, które nie zadbają o siebie, jeśli będą miały nowotwór. Ten program pokazano, że jest możliwy do wykonania. Marzyłoby mi się, żeby w Polsce chory, który ma chęć przebadania się, a na przykład ma obawę przed bólem lub wskazania do badania w znieczuleniu, żeby mógł to zrobić. No ale no w ogóle COVID troszeczkę nam zatrzymał te badania przesiewowe i dlatego musimy o tym mówić. Nie ma lepszego sposobu leczenia niż wykrywanie wczesne.
Panie profesorze, w kontekście zbliżających się zmian w opiece onkologicznej Ministerstwo Zdrowia zaproponowało wprowadzenie Krajowej Sieci Onkologicznej. Czy Pana zdaniem w kontekście tych doniesień związanych także z diagnostyką molekularną, tymi badaniami ukierunkowanymi już molekularnie w wybranych nowotworach powinny zajmować się placówki znajdujące się w krajowej sieci onkologicznej? Czy jednak te badania powinny być dostępne możliwie szeroko?
Znaczy, to jest tak. Krajowa Sieć Onkologiczna zakłada i najpewniej zakładać będzie pewne poziomy referencyjności. Pewien poziom referencyjności podstawowej, rozszerzonej i tej referencyjności najwyższej. Oczywiście tak się składa, że w tym poziomie referencyjności najwyższej, w tych nazwijmy tych dawnych wojewódzkich ośrodkach onkologicznych, jest pełna dostępność leczenia pod postacią programów lekowych, a w tej poradni gdzieś przy domu, gdzie niekiedy jest ograniczony zakres stosowanej chemioterapii. Choć już w raku jelita grubego penetracja do zakontraktowania programu lekowego jest relatywnie duża. Jakkolwiek, program lekowy opisuje kryteria włączenia, kryteria kontynuacji, kryteria przerywania. Tam nie potrzeba wielkiej finezji, tam potrzeba bliskości miejsca. Tak więc nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żeby program lekowy był dostępny tylko w ośrodkach referencyjnych. On powinien być dostępny w ośrodkach wszystkich, bo nie po to płatnik już przygotował z udziałem ekspertów Taki sposób leczenia, który jest już obwarowany wieloma ograniczeniami, żeby potem ograniczać to lokalizacyjnie. W odróżnieniu od tego, trudny chory leczony radykalnie, zwłaszcza chory z rakiem odbytnicy, gdzie te doświadczenie ośrodka jest kluczowo ważne. On może bezpośrednio iść do każdego ośrodka onkologicznego. A wiemy dobrze, że rak odbytnicy, czyli tej końcowej części jelita grubego, jest chorobą jednego dobrego zabiegu operacyjnego, do którego trzeba wykonać właściwe przygotowanie, właściwe stopniowanie, użyć właściwych metod, a ich mamy coraz więcej. Dlatego no, jak ja widzę ten podział referencyjności w obrębie dowolnego tworu skoordynowanego, może to się nazywać Krajową Siecią Onkologiczną. W ten sposób, że leczenie paliatywne, leczenie w programach lekowych jest jak najbliżej miejsca zamieszkania. Leczenie radykalne, trudne przypadki jest w jak najbardziej ośrodku referencyjnym. Leczenie pooperacyjne standardowe, czyli chory po operacji raka jelita grubego ma zajęte 2 z 12 przebadanych węzłów chłonnych, wymaga 3 lub 6-miesięcznej chemioterapii. To nie musi tego realizować ośrodek referencyjny znowu, ale to jest coś, co powinno oczywiście być realizowane na każdym poziomie, ale takie przypisane do tego ośrodka pośrodku, czyli tego ośrodka średniej referencyjności, ponieważ tam powinno być doświadczenie powtarzalne po to, żeby zrealizować tą chemioterapię terminowo i skutecznie, bezpiecznie. Czy tak będzie to zmierzać? No niestety najprawdopodobniej nie, ponieważ rak jelita grubego jest, pani redaktor, nowotworem częstym. Jak się otwiera drzwi poradni, no to wsypuje się do środka pewna grupa pacjentek z rakiem piersi i pacjentek i pacjentów z rakiem jelita grubego i pacjenci z rakiem płuca. To są te trzy grupy liczebnościowo największe i one muszą być dobrze zaopiekowane wszędzie. Czy w sposób skoordynowany uda się tych chorych poprzesuwać? Bardzo mi trudno powiedzieć.
Panie profesorze, tak jak pan wspomniał, rak jelita grubego jest nadal nowotworem bardzo częstym. Dane między innymi Fundacji Europa Colon wskazują, że jest to nowotwór, który ma największą dynamikę, jeśli chodzi o polskich pacjentów, jeśli chodzi o nowotwory złośliwe. Co tak naprawdę jest przyczyną takiego stanu rzeczy i czy jesteśmy w stanie jako społeczeństwo zapanować nad tą epidemią raka jelita grubego?
Jest takich 12 kroków dla zdrowia ogłoszonych przez agendy ministerialne. To nie są truizmy, ale tam są rzeczy, które rzeczywiście wpływają na obniżenie zapadalności. Dieta, ruch, ograniczenie masy ciała, ograniczenie palenia papierosów. Nie wpływa to nie tylko na zapadalność na raka jelita grubego, ale na inne nowotwory złośliwe i to nie są truizmy. Bo nawet jeśli trzymamy się tych rzeczy, jesteśmy zdrowszym pacjentem, który ma nowotwór, no to pacjent, który nie pali, nie ma nadmiernej masy ciała, jest regularnie, no, zażywa ruchu, tej aktywności ruchowej, to taki pacjent szybciej i łatwiej przechodzi przez trudne leczenie, jakim jest leczenie operacyjne. Tak więc ten punkt to się nazywa prewencja pierwotna. Prewencja wtórna, czyli wczesne wykrywanie, to jest zgłaszanie się na badania przesiewowe, żeby wykryć nowotwór już na wcześniejszym etapie. Jednocześnie wykrywając nowotwór usuwamy polipy, więc to też ma wymiar prewencji pierwotnej. No i prewencja trzeciorzędowa to kontrola po leczeniu. Tutaj także, zresztą newsy z zeszłego roku są bardzo ciekawe, bo newsy, wiadomości te mówią nam to, że być może nie trzeba aż tak intensywnie kontrolować pacjentów, jak kontrolowaliśmy w poprzednich latach. Być może nie trzeba aż tak nadużywać tomografii komputerowej kontrolnej, bo dłuższe przerwy są akceptowalne między badaniami. To miało znaczenie w czasie COVID-u. No bo w czasie COVID-u nie chcieliśmy zagęszczenia w poradni, więc musieliśmy któryś chorych odroczyć. Akurat tych z rakiem jelita grubego, zwłaszcza tych z grupy ryzyka, no to ja osobiście mówiłem, dobrze, drogi panie, zrobiliśmy markery, tomografię w marcu, idzie pandemia, widzimy się w marcu przyszłego roku, chyba żeby coś było, bo nawet jak robimy intensywny tak zwany nadzór, czyli follow-up z wizytami co 3 miesiące, a nie co roku, to i tak połowa nawrotów jest wykrywana pomiędzy wizytami. Tak więc takie dane też płynęły z ASCO, od którego pani zaczynała, że być może nie musimy aż tak ściśle nadzorować. I to z tegorocznego ASCO GI, zeszłorocznego ASCO, czyli to są takie rzeczy, które zmieniają nam tam praktykę. Chociaż ja muszę powiedzieć, że dla mnie tym najciekawszym elementem opieki i skoordynowanej tych nowości w raku jelita grubego, nie wiem, czy pani redaktor zgadnie, jest skojarzone leczenie raka odbytnicy. Bo to jest coś, co jest niesamowitą historią ostatnich lat. Ta historia zaczyna się wielkim sukcesem polskiej grupy pod przewodnictwem profesora Bójki w 2016 roku. Właśnie na ASCO GI w tym samym miejscu zaprezentowane wyniki badania Polish 2, które pokazały, że można zastępować w zaawansowanych rakach odbytnicy pięciotygodniową radiochemioterapię pięciodniową radioterapią z następowymi 3 kursami chemioterapii. Teraz już po tych nowych wszystkich przepisach ta chemioterapia może być stosowana w infuzorach, więc nie musi chory leżeć w szpitalu.
Więc mówimy, że pięciotygodniowe leczenie, bardzo trudne do zrealizowania w erze COVID-u, skracamy do pięciodniowej plus 3 kolejne kursy chemioterapii ambulatoryjnej. Super rzecz. Tymczasem zeszły rok i kontynuacja tego na ASCO GI pokazuje, że inne grupy naukowe też zaproponowały podobne rozwiązania, tylko troszkę później, 4 lata później pokazane wyniki, 5 lat później, nad tak zwaną metodą leczenia TNT. Total Neoadjuvant Therapy, czyli wszystko, co masz podać w leczeniu raka odbytnicy, podaj przed operacją, będzie to lepiej tolerowane, a jednocześnie coraz częściej stwierdzimy całkowite odpowiedzi na leczeniu. Dziś u chorego z zaawansowanym rakiem odbytnicy proponujemy leczenie przedoperacyjne i amputację czy resekcję przednią, czyli usunięcie narządu. Usuwa to raka, ale usuwa też narząd. Odbytnica, jak łatwo się domyślić, jest narządem w życiu przydatnym. Zwłaszcza jeśli amputacja odbytnicy następuje z usunięciem zwieraczy, no to mamy do czynienia ze stomią do końca życia. To są niesamowite koszty społeczne tego, żeby zapewnić choremu środki stomijne w pełni refundowane, ale jeszcze wiele innych socjalnych i takich ogólnożyciowych sytuacji jest komplikowanych przez obecność stomii. Oczywiście stomia nie jest końcem życia. Niekiedy dobra operacja u chorego, który ma guz nisko położony z niefunkcjonującymi zwieraczami, dobra operacja da najlepszy efekt funkcjonalny. Na czym polega ta całkowita terapia przedoperacyjna TNT? Na tym, żeby po właściwym wystopniowaniu chorego, po tomografii komputerowej, rezonansie, właściwej ocenie przez chirurga, radioterapeutę i onkologa, podać leczenie jeszcze przed zabiegiem operacyjnym w ciągu 3-4 miesięcy. I nagle się okazuje, że 20, a może 30% chorych doznaje całkowitego zniknięcia choroby. Można odstąpić od zabiegu operacyjnego. Niestety u 1/3, czyli z 30% 10%, dokonuje się odrost choroby w tym miejscu, ale tak go się łatwo wykryć, bo dosłownie badanie fizykalne znajduje to miejsce. U tych chorych wykonana wówczas operacja ratunkowa daje nam też bardzo dobre wyniki funkcjonalne. Czyli mamy do czynienia ostatecznie z grupą 20%. 1 na 5 ma ocalony narząd. Tak? No bo mamy 100%, 70% wymaga operacji, 10% będzie mieć odrost, 20% nam takich chorych zostaje. 20% to już jest coś, prawda? Ale teraz co było na ASCO GI? Na ASCO GI mieliśmy doniesienie grupy angielsko-francuskiej, gdzie wybrano chorych z takim pośrednim stopniem zaawansowania, nie za dużymi nowotworami. Zastosowano leczenie, intensywne leczenie przedoperacyjne ze specjalną jeszcze aparaturą i nagle się okazało, że 80% chorych Nie musi mieć amputacji odbytnicy, nie musi mieć resekcji przedniej. Tylko jak do tego dokonano? Tego dokonano w ten sposób, że po leczeniu, jeśli był guz resztkowy, mały guz, no to starano się wykonać operację minimalnie inwazyjną z usunięciem pełnościennym odbytnicy. Tam wokół odbytnicy jest tkanka taka podścielisko, tak zwane mezorektum, więc usuwając pełnościennie tą tkankę, to nie powstaje dziura, tylko powstaje dziura do przestrzeni takiej, która jest w głębi. To było u części chorych, u części była całkowita odpowiedź, u części musiała być operacja, ale ta część, która miała pełną operację, to było tylko 20%. No to zaczęło się w 2016 roku, pokazane, że można, dochodzimy do 20%, ciągle jeszcze boimy się o tych naszych chorych, musimy ich nadzorować, nie możemy ich wypuścić na żywioł, musimy ich ciągle kontrolować. A tutaj mamy na horyzoncie 80%. To 80% to jest taka niesamowita wartość. Dla mnie jako onkologa i radioterapeuty zajmującego się rakiem odbytnicy, to jest kierunek działania. Więc wracam do pytania o Krajową Sieć Onkologiczną. Chyba już pani rozumie, tak? Leczenie raka odbytnicy powinno być przypisane do ośrodków referencyjnych. Jedyną rolą ośrodków, które nie dysponują pełnym repertuarem, rezonansem, radioterapią, doświadczeniem chirurgicznym, doświadczeniem nawet w regularnej ocenie tych chorych, jedyną rolą tych ośrodków powinno być wskazanie ośrodka referencyjnego, to bez zbędnej zwłoki. Czy będzie to wykonane przez aplikację na telefonie, jak w okolicach Wrocławia u lekarza rodzinnego, czy będzie to wykonane przez telefon do ośrodka onkologicznego, nie ma to większego znaczenia, ale taki chory nie może trafić w niebyt. Taki chory musi trafić, przestać być numerem, a stać się Janem Kowalskim, stać się kimś konkretnym, za kimś ktoś będzie chodził. Czy musi to być koordynator w myśl ustawy, czy może to być lekarz prowadzący? Wizja lekarza prowadzącego w medycynie kontraktowej się zaciera. Zmierzamy w kierunku systemu eksperckiego. Mamy ciągle 2 razy więcej ośrodków chirurgii onkologicznej niż chirurgów onkologów. Tak? No nie można być panem w dwóch ośrodkach naraz, tak jakby, bo gdzieś to się wszystko gubi. Stąd uważam, że jakiś element koordynacji musi być. I ja bardzo chciałbym mieć tak zorganizowany ośrodek, jak w swoim expose minister zdrowia powiedział z panem premierem 4 bodajże lutego, że będzie jeden koordynator na 40 nowych chorych. To jest coś genialnego. O tych 40 nowych chorych to jest taki jakiś wyraz tego, ilu mamy chorych w danym momencie w planowaniu, w pilnowaniu, po to, żeby ich mentalnie nie zagubić. A niestety, wierzcie mi Państwo, Jest niedobór kadry lekarskiej i zrzucanie koordynacji procesu, tego automatycznego procesu, zbierz odpowiednią diagnostykę, zgłoś na konsylium, wgraj płyty, porozmawiaj z chirurgiem i tak dalej, jest naprawdę trudne. Jak jest ktoś, ja mam tą komfortową sytuację, że mam takie osoby w otoczeniu, ale domyślam się, że gdybym był, powiedzmy, szeregowym lekarzem w klinice i zrzucił na tego lekarza takie zadania, no to ten lekarz mógłby zagubić kogoś. Chory przychodzi do Narodowego Instytutu, liczy, że zostanie potraktowany właściwie, a tutaj lekarz, mając za dużo zadań, może zgubić chorego. Nieakceptowalne. Dlatego, pani redaktor, na przykładzie i tej diagnostyki molekularnej, i programów lekowych, i raka odbytnicy, powiedziałem taką trochę moją wizję opieki skoordynowanej, ale ja mam takie marzenie, że kiedyś tak będzie ta opieka wyglądała w Polsce.
I mam nadzieję, że tak też się uda. Bardzo serdecznie dziękuję za tą rozmowę. Naszym gościem był pan profesor doktor habilitowany Lucjan Wyrwicz, onkolog, radioterapeuta z Narodowego Instytutu Onkologii.